Witam Was, kochane dzieci, bardzo serdecznie. Nazywam się Agnieszka Fabian. Bardzo miło mi, cieszę się, że mogę wziąć udział w akcji Nowotomyskiej Biblioteki Czytam Tobie. Przeczytam Wam dzisiaj baśń, którą z pewnością niektórzy z Was już słyszeli, a jest to baśń braci Grimm, Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków. Dawno, dawno temu w wielkim zamku żyła sobie mała królewna. Żyła szczęśliwie i beztrosko, mimo że miała zazdrosną, złą macochę. Dziewczynka była śliczna, miała błękitne oczy i długie czarne włosy. Z powodu niezwykle jasnej, delikatnej cery nazywano ją Śnieżką. Wszyscy byli przekonani, że wyrośnie na prawdziwą piękność. Jej macocha także była bardzo piękna, a poza tym miała czarodziejskie lustro, które codziennie pytała. Lustro, lustro, tam na ścianie, czyś słyszało o piękniejszej w tym królestwie damie? Ty, pani, jesteś najpiękniejsza, brzmiała niezmienna odpowiedź, aż nadszedł okropny dzień, kiedy lustro powiedziało. Najpiękniejsza jest Śnieżka. Zła macocha wpadła w furię i oszalała z zazdrości. Zaczęła gorączkowo rozmyślać, jakby tu się pozbyć rywalki. Wezwała więc wiernego sługę, obiecała mu sutą nagrodę i kazała zabrać Śnieżkę do lasu daleko od zamku. Tam miał ją zabić, ale tak, żeby nikt tego nie widział. Chciwego sługę znęciła obietnica nagrody, zgodził się więc dokonać tego czynu i wyprowadzić dziewczynkę do lasu. W tym decydującym momencie odwaga go opuściła i mamrocząc pod nosem jakąś wymówkę, zostawił dziewczynkę siedzącą pod drzewem, a sam oddalił się pośpiesznie. Nadeszła noc. Mała królewna, pozostawiona sama w ciemnym lesie, zaczęła płakać. Wydawało jej się, że śledzą ją jakieś straszne oczy. Słyszała dziwne odgłosy, a trzask gałązek i szelest liści sprawiały, że serce biło jej jak szalone. Wreszcie ogarnęło ją tak silne zmęczenie, że usnęła zwinięta w kłębuszek pod wielkim drzewem. Spała niespokojnie, od czasu do czasu budziła się i rozglądała dokoła w ciemnościach. Kilka razy wydawało jej się, że czegoś dotyka albo że coś się o nią ociera. Wreszcie o świcie śpiew ptaków obudził mieszkańców lasu, obudził też Śnieżkę.
Cały świat ożywił się i poweselał, a dziewczynka była zadowolona, że wszelkie jej obawy okazały się niemądre. Drzewa rosły gęsto wokół, stanowiąc jakby ścianę, ale Śnieżka odnalazła w końcu dróżkę. Ruszyła więc naprzód z nadzieją w sercu. Szła i szła, aż dotarła do jakiejś polany. Stał tam dziwny mały domek z maleńkimi drzwiami, maleńkimi oknami i maleńkim kominem. Wszystko to było o wiele mniejsze niż normalnie w życiu bywa. Ciekawe, kto tu mieszka, zastanawiała się Śnieżka, otwierając drzwi i wchodząc do kuchni. Jakie małe talerzyki, jakie małe łyżeczki, dziwiła się. Stół jest nakryty dla 7 osób, a więc tyle musi ich tutaj mieszkać. Na górze była sypialnia z 7 małymi łóżeczkami. Śnieżka wróciła do kuchni i przyszedł jej do głowy pewien pomysł. Posprzątam i ugotuję im coś, pomyślała. Jak wrócą do domu, ucieszą się, że kolacja gotowa. O zmierzchu 7 maleńkich ludzików ze śpiewem przymaszerowało do domu. Kiedy otworzyły drzwi, zdziwiły się, widząc na stole wazę pełną gorącej zupy, a cały dom lśniący czystością. Na górze na jednym z łóżeczek leżała głęboko uśpiona Śnieżka. Najstarszy z krasnoludków dotknął jej leciutko. Kim jesteś? Zapytał. Śnieżka opowiedziała im swoją smutną historię. Zostań z nami, odezwał się jeden z nich, wycierając nos. Hurra, hurra! Wołały krasnoludki, tańcząc wesoło wokół dziewczynki, a potem powiedziały. Możesz tu mieszkać i zajmować się domem, kiedy my pracujemy w kopalni. Nie przejmuj się, że macocha zostawiła cię w lesie. My cię kochamy i zaopiekujemy się tobą. Śnieżka z wdzięcznością przyjęła propozycję gościny. Następnego dnia krasnoludki przed wyjściem do pracy ostrzegły dziewczynkę, żeby nie otwierała drzwi nikomu obcemu. Tymczasem sługa wrócił do zamku. Wręczył złej macosze serce sarny, mówiąc, że to serce Śnieżki, i poprosił o nagrodę. A zadowolona macocha zapytała zaczarowane lustro o to, kto jest najpiękniejszy. Wciąż najpiękniejsza w królestwie jest Śnieżka, która mieszka w chatce 7 krasnoludków daleko w lesie. Musi umrzeć, musi! Wrzeszczała oszalała z gniewu macocha, po czym przebrała się za starą wieśniaczkę i do koszyka z jabłkami włożyła jedno zatrute.
Przedostała się przez bagno i zjawiła się przed chatką właśnie w tym momencie, gdy Śnieżka żegnała krasnoludki, które jak co dzień o tej porze wyruszały do kopalni. Śnieżka była w kuchni, gdy usłyszała pukanie do drzwi. Puk, puk. Kto tam? Spytała podejrzliwie, pomna przestróg krasnoludków. Jestem starą wieśniaczką, mam jabłka na sprzedaż, brzmiała odpowiedź. Nie potrzebuję żadnych jabłek, dziękuję, odpowiedziała królewna. Ale to piękne jabłuszka, a jakie soczyste, kusił aksamitny głos zza drzwi. Nie wolno mi nikomu otwierać drzwi, powiedziała dziewczynka, nie chcąc złamać obietnicy danej krasnoludkom. <clears throat> Słusznie, grzeczna z ciebie dziewczynka. <clears throat> Jeśli obiecałaś nie otwierać obcym, to naturalnie nie możesz kupić ode mnie jabłek. W nagrodę za to, że jesteś taka grzeczna, ciągnęła stara, nie dając za wygraną, chcę ci ofiarować w prezencie jedno z moich jabłuszek. Niewiele myśląc, Śnieżka uchyliła troszkę drzwi, by wziąć jabłuszko. Ach, jakie ładne! Śnieżka zatopiła ząbki w soczystym miąższu i zaraz padła na ziemię zemdlona. Trucizna tak szybko podziałała. Okrutnie chichocząc, zła macocha pośpiesznie się oddaliła. Ale gdy biegła z powrotem przez bagno, potknęła się i wpadła w trzęsawisko. Nikt nie słyszał jej wołania o pomoc i tak zniknęła bez śladu. Tymczasem krasnoludki wyszły z kopalni i zobaczyły niebo zasnute ciemnymi chmurami. Nagle ciemności rozdarła oślepiająca błyskawica, a głośny grzmot przetoczył się echem po dolinach. Martwiąc się o Śnieżkę, krasnoludki biegły jak najszybciej do chatki. Znalazły tam Śnieżkę leżącą bez życia, a obok niej zatrute jabłko. Krasnoludki robiły co mogły, aby doprowadzić Śnieżkę do przytomności, no ale bez skutku. Długo płakały nad Śnieżką, a następnie ułożyły ją na posłaniu z płatków róży i złożyły w kryształowej trumnie w lesie. Codziennie przynosiły tam kwiaty. Pewnego dnia do trumny, w której leżała Śnieżka, zbliżył się jakiś młodzieniec i z zachwytem zaczął przyglądać się jej ślicznej twarzyczce. Zauważyły to dobre krasnoludki i opowiedziały mu całą historię. Jeśli pozwolicie mi ją zabrać do zamku, wezmę najsławniejszych doktorów, aby obudzili ją z tego dziwnego snu, powiedział książę, młodzieniec ów był księciem. A potem dodał: jaka ona śliczna, jakże chciałbym ją pocałować. I natychmiast to uczynił.
A wtedy, jakby za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ku zdziwieniu wszystkich, Śnieżka otworzyła oczy i wróciła do życia. To pocałunek księcia sprawił, że zły czar przestał działać. Książę, coraz bardziej zakochany, poprosił Śnieżkę o rękę. Krasnoludki z wielkim żalem musiały się z nią rozstać. Odtąd Śnieżka żyła sobie szczęśliwie w wielkim zamku, a od czasu do czasu odwiedzała maleńką chatkę w środku lasu i jej małych mieszkańców. I tak szczęśliwie zakończyła się historia Królewny Śnieżki. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i mam nadzieję, że już niedługo z niektórymi z Was spotkamy się w przedszkolu. Do zobaczenia, kochani!